Okej, zaczniemy sobie od pierwszego rytuału. Ten wygląda dość w porządku. Jest to rytuał energetyczny, czyli takie coś, co nam pomóc wzbudzić energię. Lustra służą do powielania jakiejś energii, pomnażania jej, więc tutaj możemy powiedzieć, że okej, zastosowanie jest w porządku, chociaż jest na to 1000 prostszych sposobów i nie trzeba się bawić tutaj w pracę z lustrami, no ale powiedzmy. Żółta świeca, zielona świeca, ok. No oczywiście ostrzeżenie, żeby czegoś nie spalić, zapalenie świec. No i patrzymy w lustro. Tutaj jest problem z tłumaczem, chodzi tutaj, że ja i nasze imię. Prawdopodobnie w domyśle chodzi o imię magiczne. Inkantacji czytać nie będę, jest w miarę poprawna, podwójne powtórzenie, chociaż w magii z reguły stosuje się powtórzenie potrójne. Tutaj nie jest to jakiś duży problem. No tak, proszę, aby duchowe istoty pomogły mi kierować dobrą energię w tym magicznym i duchowym lustrze. Tu jest takie 50-50. Jest to część inkantacji, rozumiem zamysł. Powiedziałabym, że duchowe lustro, miejmy nadzieję, że jest to jakiś po prostu nadpis i tak dalej. Zostawimy po prostu w tym magicznym lustrze, dla zwykłego spokoju, gdyż lustro z reguły nie jest lustrem duchowym. Lustrem duchowym nazwalibyśmy, nie wiem, lustro w śnie, coś w tym stylu. Ewentualnie lustro stricte do pracy nie z bytami, a z duszami zmarłych, bo takie lustra również się pojawiają, więc tylko tutaj w tym magicznym lustrze. Tutaj duchowe bym wykreśliła. Tak to na razie jest w porządku. Ok, i tutaj mamy drugą część. No i tak, medytacja, czy tam bardziej wizualizacja w tym przypadku, w porządku, czwarty punkt. Do piątki mam problem, bo jest taka zasada, że nie zdmuchujemy świecy. Dlaczego? Żeby nie urazić żywiołu ognia. Pracy z magią świec, która jest jedną z najbardziej takich jakby pokrewnych dziedzin, które najlepiej współpracuje z magią luster, jest to po prostu odradzane. Lepiej zgasić ją po prostu ładnie palcami. Palców się znaczy nie zwilża, a i lepiej to mieć po prostu takie małe przykrywki do zgaszenia świeczek, żeby po prostu uszanować żywioł ognia, który nam daje tą swoją energię. Oczywiście podziękowanie zwierciadłu jest dobrym pomysłem. Tak samo nie zdmuchujemy żółtej świeczki, również gasimy. No i pomoc duchową możemy podziękować zwierciadłu. Tutaj powinno być jeszcze jakieś zalecenie odnośnie oczyszczenia. Najprościej by było przetrzeć je czarną szmatką. No bo wiadomo, lustro po każdym dziale magicznym trzeba oczyścić, jak wszystkie przedmioty magiczne lustra w szczególności. I olejek jak już wspominałam. Olejek odnośnie dnia tygodnia, w którym tutaj to robiliśmy. Patrząc na zamysł, wydaje mi się, że poniedziałek byłby dosyć adekwatnym dniem, ale tutaj lepiej pójść po prostu w godziny planetarne, łatwiej i bardziej kompetentnie.